Meet me at the hotel room. Meet me at the hotel room.
Siema, to ja Hardkor dwa trzy siedem dwa. Witam was w kolejnym filmie z serii poradnik do gry Minecraft. Dzisiaj zrobimy tajemne przejście. Będą nam potrzebne dwa lepkie pistony, materiał, z jakiego zbudowana jest ściana, dźwignia, yy, no i to by było na tyle. Yy, Jak tutaj widzicie, zbudowałem przykładowe pomieszczenie, więc zaczynajmy. Tutaj zniszczmy na dwie kratki, tutaj też na dwie i tutaj wstawimy lepkiego pistona, i tutaj na dwie, też lepkiego pistona i materiał, z jakiego zbudowana jest ściana. Tak, no i to będzie tak wyglądało. Teraz zabierzmy się za mechanikę. Tak, to zniszczmy redstone'em. I tutaj zejdźmy w dół. Tutaj widzicie, już mam y, miejsce przygotowane, gdyż ja już wcześniej to robiłem. No i tutaj teraz y, postawimy dźwignię, jeżeli, bo tutaj patrzcie, ten klocek, na nim jest redstone, więc można, będzie energia przepływała. No, tutaj widać pistona, więc można zrobić takie coś. Tak. Tutaj, żeby przykładowo nie było tego widać, możemy zrobić, nie wiem, taki krótki tunelik. Niby do jakiegoś tajemnego pomieszczenia. A żeby zamknąć tutaj, widzicie, na tym klocku też jest redstone, więc można użyć go tak. I zamknięte. No. Tutaj zróbmy tak. Otwieramy. Zamykamy. No. To by było na tyle. Subskrybujcie, komentujcie i oglądajcie moje inne filmy. Do zobaczenia.